Nie pytajcie, co miałam na myśli. Panie i panowie, poeci, dziś pijemy za tych, co potrafią jeszcze czytać. Co ciekawsze, poezję. Takie czasy, trzeba przegryzać język, sklejać proste zdania. Broń Boże złożone podrzędnie przyjdzie nam śpiewać do kotleta. A kiedy otworzą się nasze prorocze usta, potoczymy błędnym wzrokiem po sali, mówiąc donośnie, najliryczniej. Dupa! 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 Publika zamlaszcze, poleci ślina i może nawet przywiędła róża na scenę. Wpuszczają każdego. Byle efektownie mówił o niczym. To proste. Łączy się słowa, jak w krzyżówce. A kogo obchodzi, jakie jest hasło? Ważne, że pasuje. I nie zapominajmy o tym, że poetę poznamy po tym, jak kończy z pisaniem z dnia na dzień albo metodą małych kroków. Ja to bym jednego z drugim w kaftan i na odwyk. Po co zaraz na odwyk? Jeszcze chwila i nie będzie komu polewać, więc kieliszki w górę, wypijmy, żeby słowa, z których zrobią nasze trumny, gniły jak najdłużej.